Cześć, mam na imię Sławek. Witam Ciebie w kolejnej lekcji Drupala. Dzisiaj pokażę Ci, jak skonfigurować wydajność graficzną Drupala, dzięki czemu nasze fotki J P G będą zawsze stuprocentowej jakości oraz kilka prostych ustawień dla administratora systemu. Jest to przydatne i myślę, że warto skorzystać z tej lekcji. Jest ona krótka, ale da wiele. Zapraszam więc do obejrzenia lekcji. Jak widzisz, wszedłem już w wersję Drupala, którą oczywiście robimy szkoleniowo. Kliknę sobie, żeby wejść na stronę główną. Pozostałości po ostatniej lekcji, jak widać, są. Ja jednak będę interesował się kompletnie czymś innym. Będzie tu tak naprawdę zarządzanie Drupalem pod względem wydajności i to mnie bardziej będzie interesować. Jak widzisz, całe menu, które tutaj mamy do góry, bardzo mi się przydaje. Ja wejdę więc w konfigurację witryny, narzędzie przetwarzania grafik. I tu pierwsza opcja, którą chciałbym Ci zaprezentować, jest to jakość plików J P G. Zakładam, że J P G będziesz właśnie wrzucał jako grafikę. Ustawiona domyślnie jest na siedemdziesiąt pięć procent, żeby obniżało wartość plików po to, by nie były aż tak ciężkie. Ja sobie ją zmienię od razu na sto procent. Chcę, żeby moja witryna była piękna, ładna i po prostu super. Kolejną opcją, którą pokażę, to tak naprawdę skórka działu zarządzania. Często gdzieś powstają pytania, jak ją zmienić, by była tak naprawdę niezależna od tej, którą tworzymy, którą internauci widzą. Wchodzimy w konfigurację witryny, skórka działu zarządzania i tu zobacz, jak sprytnie można zrobić. Ja sobie wybiorę, powiedzmy, Marvin, skórkę. Wyświetlaj stronę edycji zawartości z pomocą skórki działu zarządzania jak najbardziej. I co się teraz pokaże? Pokaże się totalnie zmieniony Drupal, tylko i wyłącznie dla mnie po zalogowaniu. Gdy się wyloguję, Drupal powraca tak naprawdę do starej wersji, dlatego warto takie rzeczy sobie zrobić. Można zrobić ulubioną skórkę do działu zarządzania i możemy spokojnie działać. Ja oczywiście się zaloguję. Jak widzisz, jestem zalogowany. Zawartości dodaję już w tym momencie w nowej skórce. Wejdę więc w tą początkową, by widzieć, co mamy. Ale co jeszcze można Tobie pokazać? Tak naprawdę można pokazać pro-, prostą i przy-, przyjazną rzecz, jeżeli chodzi o przerwę techniczną. Czasami musimy Drupala wyłączyć, coś zrobić. Jest oczywiście w konfiguracji witryny przerwa techniczna, informacja, możemy jak najbardziej tą przerwę sobie włączyć czy wyłączyć. Status witryny mamy oczywiście włączoną. Myślę, że na chwilę obecną to właściwie będzie wszystko co do samego Drupala, co do takich podstawowych konfiguracji. Znacznie więcej ich się pokaże w momencie, gdy będziemy instalować dodatkowe moduły. Myślę, że kolejna lekcja będzie ciekawa, tym bardziej, że będziemy upiększać nasze brzydkie dziecko Drupala i będziemy robić z niego ciekawszą witrynę, która lepiej będzie wyglądać. Dlatego zapraszam Ciebie do kolejnej lekcji. Dzięki za obejrzenie krótkiego kursu. Do zobaczenia.